Ok, tu jest pokazana wtopa. Mamy zmywarkę, która ma po prostu na pokrycie cały przód, a nie tylko dół, a mamy panel tylko na dół, co powoduje, że góra jest odkryta. Trzeba ten będzie panel zdemontować. O, jego się demontuje w ten sposób, że tu jest śruba, tu jest druga śruba. O tu wystarczy je wykręcić i ten panel po prostu odejdzie. A w miejsce tego jest ten panel. Tylko ten panel jest za duży. Tutaj trzeba będzie odciąć tutaj tak z 6 mm z tej strony, z 6 mm z tej strony i z 3,5 cm z tej strony. Są zaznaczone linie. I jak będzie odcięty, to reszta powinna się dać zamontować. Tu jest jakaś rączka do ogarnięcia. Ja niestety już nie mam czasu na to.